Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kenda Football TV, a to już 10. i zarazem jubileuszowy odcinek z gry FUT 21 by NICOTOM. W ostatnim odcinku otwieraliśmy 5 razy Icon Picka i tam nawet dobrze poleciało, bo tam poleciał Puskas, prawda, i Herro, także nie najgorzej. I wszystkich mam teraz w składzie i od razu pokażę wam, jaki mam skład. Jak widzicie, na napadzie mam Puskasa, a obok mam Cristiano Ronaldo Tots. Oczywiście nie trafiłem go, bo to raczej jest niemożliwe w moim wykonaniu, bo mam naprawdę dość pecha, jeśli chodzi o te totsy w tym roku. Znaczy gram dopiero teraz, nie grałem w poprzedniego Nicotoma, tam w tą 20, gram dopiero od 21. No, także przejdźmy do rzeczy. Kupiłem tego Cristiano Ronaldo za 3 miliony 250 tysięcy jakoś, więc nie najgorzej, bo tam troszkę snajpiłem nawet, bo cały czas było po jakieś 5 milionów, 4,5. Tam cały czas klikałem szukaj, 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 no i wyskoczył mi ten Ronaldo za 3 miliony. Tak po taniości nawet, dosyć bym powiedział. Bo tam było o wiele drożej na tym rynku. No, także na prawej mamy jeszcze Messiego, Valverde, na środku Herro, Carrasco, Ramosa, Baresiego, Courtois oraz na prawej obronie mamy też Carvajala. Dobrze, co my dzisiaj chcemy robić w ogóle w tym odcinku? Trzeba się dobrze zastanowić, bo żeby tam nie był jakiś niewypał. Na koncie mam 1 300 000, więc może na pewno jakieś paczki potwieramy. Dobra, to jeszcze może sobie zrobimy jakiś draft dzisiaj i to raczej będzie draft battles. Tak, to zacznijmy najpierw od dwóch draft battlesów. <laughs> Nie wiem, jak to się wymawia. Szukaj oponenta i zaczynamy. Opponent found. O, jaki gościu tutaj znaleziony. To tutaj będzie. A, bo to jest draft, to trzeba szybko. Kurwa, zapomniałem. <laughs> Dobra, nieważne. Enter. Schmeichel. Na bramkę. O kurde, ile ikon. Puyol. Tutaj ja cię kręcę. DSI. Tutaj Jordi Alba. Będziemy robić prawdopodobnie ligę hiszpańską. Plus ikony oczywiście. O, jednak niezbyt. A nie, jest Trippier, jest Trippier. To był chyba Trippier. Tego pana, bo nie mamy nikogo innego zbytnio. Royce tutaj. Rudy, tak tam pisało, nie wiem, jak się czyta to nazwisko. Kurde, za słabo leci coś, nie wiem, może gościu będzie miał gorszy. Dobra, ten gościu tutaj. Liga Europy jakaś. Tutaj Mahrez. Ławka rezerwowych, minuta 10 to nas została. Ederson.
O, jest Moore. Van Dijk. Ale mamy też tego. Hummelsa. Nie. Ja go tam miał, nie pamiętam. Kamara oczywiście wlatuje też. Sane. Fries. Richarlison. Trzeba będzie jakoś ławkę później ułożyć, żeby nie przegrać tego draftu, bo pierwsza jak przegramy, to będzie lipa trochę. Teraz ławka rezerwowych jeszcze ostatnia szybko. Havertz. Llorente. Tam był Shaqiri, ale tego nie bierzemy raczej. Josesa. Nie, to chyba tak się to czyta. Vidal. I ostatnia karta. Pjanic. Dobra, teraz szybko, szybko ławkę ułożyć. A nie ma, nie, w sumie mam ułożoną bardzo, bardzo tak po większości. Havertza się tylko wymieni na tego. Mamy overall podskoczony, więc nie ma tragedii. Zgranie, zgranie by się przydało. Kurde, szybko. Ja pierniczę, ja się stresuję, że to przegram. Dobra, może być. 5 sekund zostało. Nice, może być. Myślę, że to nie jest najgorszy draft. Mieliśmy prawdopodobnie chyba jakoś. I tam było czasu? Minuta? Minuta ileś? Czy nie pamiętam. Ło kurde, gościu co za skład ułożył. Ło ja pierniczę. Dobra, przegrałem. Dobra, nic się nie stało. Dostaliśmy tutaj za przegraną, co dostaliśmy? O kurczę, ludzie, tu nie ma tak źle. Patrzcie to. Dostałem 80 tysięcy coinsów, gold packa i 150 tych. FIFA, no, nic tam pointsów, więc kurde, ludzie, to się opłaca grać, jak ja to patrzę. Nie, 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 ja tego nie dostałem. Co się odjebało? Ja tego nie dostałem w ogóle. Ja, kalipa, ostatni raz to gram, teraz muszę wygrać. Szukaj oponenta i lecimy jeszcze jeden drafcik, a później lecimy z paczkami, mordeczki. Ah, nie wiem w ogóle, czy Tots są jeszcze w paczkę do trafienia. Jakby poleciał taki Messi, Tots albo Ronaldo kolejny, to by było dobrze. O. Dobra, oponent wyszukany. Chema 77. Teraz bierzemy tą formację. Kaka. Artur. Henry. Thierry Henry oczywiście. Suarez. Messi. Lecimy, mordeczki, teraz to wygram. Azpilicueta. Cannavaro, tam był chyba. Pique, o kurde, ale mamy obronę. Ramos. Jordi Alba, ja to już jest wygrany chyba. I Handanovic. Teraz tutaj na bramkę jeszcze drugi Szczęsny. Będzie Polak Rodak. Tutaj będzie kolejny Boateng. Nedved. Szybko, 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 bo czasu nie ma. Modric.
Origi, bohater Ligi Mistrzów <laughs> Liverpoolu. I ławka rezerwowych minuta została równa. Foden. Tutaj będzie ten pan oczywiście. Mamy teraz tego z PSG. Fernando. I mamy ostatnią kartę, czyli ten pan. I chyba będziemy kończyć ten draft. Mamy jeszcze troszkę czasu, więc możemy poustawiać ławkę. Tutaj się zmieni. Tak. Jeszcze by się przydało jakieś, kurcze, zgranie. O kurde, ale nam podskoczyło zgranie. Patrzcie, jaki ja mam łeb do tego. Ja pierniczę. Mózg operacji. Dobra. Mordecki, zostało 10 sekund, więc ja wam tutaj teraz nie będę przedłużał. Robię cięcie i widzimy się za chwileczkę. Dobra, cięcie już zrobione. Teraz czekam jeszcze na oponenta. Mi już czas skończył, więc nie mogę nic zrobić. Oponent, ten nasz przeciwnik skończył. Nie dokończył draftu, jak widać. Dlatego wygrywamy ten draft. You win. Wygraliśmy. Oh yeah. Dobra. Mordeczki. Ciekawe, co dostaniemy. Draft reward. Dostaliśmy gwarantowanego informa, paczkę. To jest chyba nasze nagrody za ten draft. Także my teraz przechodzimy do paczek oczywiście. I mam nadzieję, że teraz poleci coś naprawdę dobrego i się trochę wzbogacimy jeszcze bardziej. Bo na koncie mam 1 300 000, tak jak mówiłem. A chciałbym dobić do tych 2 milionów i sobie znowu jakiegoś piłkarza kupić albo po prostu wzmocnić na skład. O ja pierniczę, lipa, lipa. Nieciekawie. Teraz otwieramy paczkę za 100 koła, czyli tą 12 piłkarzy i 12 rzadkich, więc tu może polecieć naprawdę coś dobrego, więc trzymajcie kciuki, mordeczki, trzymajcie kciuki. Oblak? Nie. Illicz. Tak, to jest Illicz. Ale nieciekawie nam poleciało, no co ja się będę oszukiwał, tu nic ciekawego nie poleciało z tej paczki. Kolejna paczka za 100 koła. Hiszpania. Alberto. O ja pierniczę, co to ma być? Do SBC on się może przyda, ale tak to niezbyt do składu, bo tam. Ja bym chciał kogoś trafić tej paczki, żeby do składu go włożyć, bo tak ja mam tak chwilę kupować z tego rynku, to niż tam, wiecie, nie? Lipa. Lukaku. O ja pierniczę, co to ma być? Co to ma być? Kolejna paczka. Co tu poleci? Brazylia, Neymar. Nie. Filipe. No nie podoba mi się, nie podoba mi się zbytnio. Teraz otworzymy sobie pika. Na was. Pixel. Paczka za 7,5 tysiąca.
Anglia. To jest Trippier. Proszę, Trippier. No nieciekawie, no co ja mogę wam powiedzieć takiego. Nie myślałem, że chociaż z tych paczek coś poleci, że nie będę musiał w ogóle kasy wydawać, będę miał jakiegoś fajnego piłkarza na miniaturkę do filmu, a tak to, no co, nieciekawie. Wan Bissaka. Ajajajajaj. Dobra, nie ma co się pieprzyć, w szańcu. Retro paka nie otwieramy. Potion Change Pika też nie otwieramy. Mordeczki. Wy wiecie, że ja do tej serii zrobię dużo, żeby ta seria ładnie wyglądała, żeby ta seria miała dużo wyświetleń, żeby ta seria miała dużo łapek w górę, no i żeby najzwyczajniej w świecie wam się podobało. Dlatego na koncie mamy 1 400 000, <laughs> otwieramy dwie paczki z Totse i ja mam to w dupie, nie? Lecimy. Co tutaj poleci? Proszę, coś dobrego. Portugalia. Ja pierniczę, myślałem, że Ronaldo, no kurde. Ja już wiem, ja już się spociłem. <laughs> Dobra, jeszcze jedna, jeszcze jedna. Tu leci coś dobrego, ja to wiem. Trzymajcie kciuki, mordeczki, co tu poleci? Anglia. Napastnik. Jest! Tak jest! Harry Kane. Mi to pasuje. Mi to pasuje. Harry Kane trafiony. Będzie na miniaturkę. I teraz otwieramy jeszcze paczki ze 100 tysięcy, więc odcinek udany. <laughs> Odcinek udany. Harry Kane trafiony, więc jest dobrze. Aleksandro. Aleksandro poleciał z Juventusu. Bierzemy go do składu. Politao bierzemy do składu. Bernata, Havertza i Martineza też. Będzie do SBC. Przynajmniej tak mi się wydaje. Kolejna paczka, jeszcze dwie zostały. Bo tam wszystkiego nie będę wydawał. O! Dybala. Tak, Dybala. Sam Juventus tam tylko leci. Tylko piłkarz z Juventusu. Szkoda, że Ronaldo jeszcze nie poleciał. O kurde, tutaj dobrze poleciało. Dybala. Tutaj bierzemy Dybalę. Tego. Fabinho też i Icardiego. No i co, mordeczki? Ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmu, tego materiału, tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, coś po sobie w komentarzu, a subika z dzwoneczkiem, bo lecimy po 500 subów. I dziękuję, że taka zajebista aktywność jest pod filmem, pod tą serią ogólnie. Także co, bez zbędnego pierdzielenia, ja już się z wami żegnam, trzymajcie się, no i siema.